Na drodze krajowej nr 11 w Tarnowskich Górach trwają utrudnienia w ruchu. Załoga Olmetu demontuje dwa odcinki potężnej stalowej rury wraz z rusztowaniem. Prace idą klasyczną techniką. Rura jest przecięta przy pomocy palnika, a operator ładowarki z długim ramieniem ma za zadanie bezpiecznie sprowadzić odcinek na ziemię.
Co się dzieje?
Nie, nie, nie.
Rura puściła na spawie i spadła nam na drogę w dwóch elementach. Na szczęście żadnej szkody nie ma. Raz, dwa, przygotować sobie miotły do zamiatania.
Odcinek znika z jezdni. Na szczęście upadek nie spowodował żadnych uszkodzeń, a jedyna pamiątka po tym wydarzeniu to spoczywające na ulicy kłęby izolacji.
Achim, raz, dwa i schodzimy z drogi. Dobre! Dobra, puścimy, niech pan wyjeżdża już. Schodzimy z drogi.
Kolczyk, chodź, druga rura, szybko!
Dobra, Janusz, robimy tylko wahadło, nie? Nie ma sensu zatrzymywać ruchu.
Znaczy na czas palenia, no jasne, jasne.
No.
Palnikowi szybko uwijają się ze swoim zadaniem, ruch za moment będzie zupełnie wyłączony.
No i ten moment jest teraz najbardziej niebezpieczny. Jeśli pójdzie po jego myśli, to za chwilę będzie na podłożu jezdni.
Ej, stój! Tylko ona zaraz spadnie, Radek, uważaj! Uważaj ci na się kopyrtnie.
Uważaj!
Zejdźcie z drogi!
Walnęło fest.
Najgorszy moment tego przedsięwzięcia został zakończony.
Co prawda wszystkie odcinki rury są już na dole, ale dla operatora ładowarki nie oznacza to końca pracy.
Ostatni etap, najtrudniejszy. Musimy to przełożyć na drugą stronę jezdni. Całkowicie wstrzymujemy ruch. Mamy 15 minut czasu. Czas już leci, więc czas działa na naszą niekorzyść.
Pora na kolejne precyzyjne cięcia. W tym momencie będą potrzebne dwie ładowarki i perfekcyjna synchronizacja dwóch operatorów.
Przy słupie, żeby nikt nie stał, jakby przypadkiem się przewróciło. Bardzo stresująca sytuacja. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Góra, góra!
Uważaj, Przemek!
Góra! Janusz, czekaj! Uwaga! Stój, stój, Janusz! Na szczęście tutaj akurat poszło nam gładko.
W zasadzie można już mówić o sukcesie. Stelaż bezpiecznie ląduje poza jezdnią.
Dochodzi 12, a udało nam się opanować.
Czyli plan wykonany według czasu.
Tak. Wyjazd i sprzątanie zaraz.